Ania. Jesteś Ania. Ania, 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 Ania.
No nie zajebiste ze sobą.
Hej, co tam?
Hejka, naklejka. Co to za diadem? To jest połówka diademu, kawałek.
Tak, dokładnie, no.
A czemu to jest ułamany diadem? Co to jest? Jakaś spinka elegancka.
Tak.
Tak.
Jaka piękna spinka. Przepiękna.
Twoje okulary też są przepiękne. Ja mam takie brzydkie.
Ja mam malucieńkie okulary, a ty masz takie kocie. Takie kociarowe.
A jesteś dziewczyną czy chłopakiem? Sorry, że pytam.
Nie, ja jestem panem.
<laughs>
A.
A ty jesteś fanką anime?
Tak.
Jakie seriale znasz anime? Bo ja się nie znam na anime. O, jaka galeria sztuki anime.
Tak. Tak, mogę oprowadzić. <laughs> Polecam.
Opowiedz o tych serialach, plakatach.
Dobrze. Polecam Death Note. Death Note jest taki notatnik śmierci, do którego się wpisuje imię i ta osoba umiera, o której się imię.
To jest jakieś złe, tam jest przemoc pewnie, jakiś sadyzm.
Nie ma, nie ma.
Nie ma?
Nie ma co.
Nie, nie, to tylko jak się wpisze imię, ale żadnych scen drastycznych nie ma. To jest o tym, że jest taka klątwa i cała klasa umiera po kolei.
Taka klątwa jak miała śpiąca królewna?
Tak.
Na przykład, no.
I wszyscy zapadli w sen tam. To jest o jeżdżeniu na deskorolce.
A... O, to jest ciekawe! Opowiedz więcej, o czym to jest? <laughs>
Jeden przyjaciel, niestety zmarł mu tata i jeździł na snowboardzie z nim zawsze i jak się przeprowadził do innego miasta, to poznał takiego chłopaka i on w nim zawziął pasję do jeżdżenia na deskorolce i razem jeżdżą na deskorolce, wygrywają wyścigi.
O. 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 Czyli ich więź koleżeńska opiera się na wspólnym zainteresowaniu. A u was jak to jest, dziewczyny?
Też mamy wspólne zainteresowanie.
Anime.
Ona mnie anime, bardziej akrobatykę.
O, ale to literki podobne, no to tak podobieństwo jest.
Razem ćwiczymy. <laughs>
Kontynuuj, proszę. Wykład.
To jest o takiej niepopularnej dziewczynie, w której się zakochuje popularny chłopak.
Aha, coś jak Hannah Montana?
<laughs> Tak. <laughs> To jest o takim milionerze policjancie.
O,
To jest o siatkówce, o zasadach siatkówki i o meczach siatkówki.
też super brzmi fajnie. I tam chłopacy grają w siatkówkę?
Tak.
A te samochodziki tamte na po lewej, te różowe takie.
Tak.
To, tak.
To jest <laughs> tutaj to jest taki bajka plus Hello Kitty.
O, to jest fajne. O czym to jest?
<laughs> O kotkach i o takie fajne, słodkie rzeczy. <laughs>
A macie w domu zwierzęta? Ja nie mam.
Ja mam pieska.
Ja też mam pieska.
Jakiej rasy? Takiej japońskiej, jak mops, czy jakiejś?
Ja mam niemieckiego, bo ja mam taką długą parówkę, taką
Takiego doga niemieckiego, owczarka niemieckiego.
Nie, jamnika.
A ja, to no nie jest niemiecka rasa chyba.
Jest. Coś tam.
Ale czy jeszcze jakiś serial jest ciekawy z tych tutaj? A ten, co tak zielone ma włosy chłopczyk i śpiewa, mikrofon ma w rączce, to.
A
To jest bardzo fajne.
to jest bardzo fajne, 10 na 10. To jest o tym, że jest świat, w którym prawie wszyscy mają supermoce
Ale to by było pełne niesprawiedliwości, jakby wszyscy mieli supermoce.
Ale no to tak jest już anime stworzone.
i są super złoczyńcy i superbohaterowie i jest taka cała klasa superbohaterów i jak oni próbują zostać superbohaterami.
Mogę coś powiedzieć?
No.
Halo? Halo?
No.
Jak ty byś była w tym uniwersum tego świata, to byłabyś superbohaterką czy superzłoczyńcą? I trzecie pytanie, drugie, przepraszam. Jakie byś miała supermoce ty?
No to jest losowo albo po rodzicach supermoce, a tak to byłabym raczej superbohaterką.
Czyli jakieś tam allele recesywne, dominujące są tam. Determinujące.
Ja myślę, że bym miała...
I ty byś była złoczyńcą, tak widzę.
Nie, ja bym była superbohaterką.
I jak byś ludziom pomagała?
Ja bym była złoczyńcą.
Co byś dobrego robiła ludziom? Przykłady.
Na przykład jakby atakowali superzłoczyńcy, to bym ich do więzienia chowała.
A wyobraź sobie coś takiego, słuchaj, jest super złoczyńca i taki Spider-Man, co tak owija w kokon ludzi, żeby potem nie mogli się poruszać. W pajęczynie byliby. To co byś zrobiła wtedy, jakby był taki zły Spider-Man?
Spider-Man jest dobry raczej.
To wziąłabym kogoś z odpowiednią supermocą, żebym do pomocy i zależy, jaką bym miała supermoc, ale jakbym miała na...
No właśnie, jaką ty byś miała i jaką koleżanka twoja? Czy to by były połączenia mocy korespondujące ze sobą?
Myślimy, że tak. Ja myślę, że ja bym miała ogień, a ona by miała wodę. Mhm.
A umiecie tak zrobić palcami, tak css. Brawo!
<laughs>
<laughs> Dziękuję wam za rozmowę, miłego wieczoru.
Miłego wieczoru!
To było tak zwane dymy. To były takie zrobienie tak trz. To tak robią super psiapsiuły, tak robią, tak trz. I to znaczy, że się bardzo lubią, bo się kolegują i tak robią paluszkami sobie. Tak rączkami. Trz. To jest takie powitanie. Kiedyś to zaobserwowałem w takim serialiku. Nie pamiętam już jakim. Nie pamiętam.